Doktor Chmura, Dąbek, słucham.
Zejdź z drogi, ty baranie!
Hejka, tu Lenka! Super, że jesteście! Zapraszam was na kolejny filmik! Słuchajcie, od paru dni mój tata lunatykuje cały czas, dzień i noc. I robi bardzo dziwne rzeczy.
Pranie w zmywarce? Mariusz! No nie, no nie.
A najgorsze jest to, że nie możemy go w ogóle z tego wybudzić.
Ja nie mogę, ile ona tego zjadła.
No właśnie. A po co tacie Lamorożce?
Nie wiem, ale już mnie to naprawdę martwi.
Mama, czy tata właśnie przed chwilą szedł z miską na głowie?
Niestety tak. Chodź, zobaczymy, co on kombinuje.
No.
Nie!
Jeju!
Co się z nim stało, no? O nie, no.
Co ten tata wyprawia?
Co się stało? Nie!
Ja cię, co on robi? Nie no, mama, tata myśli chyba, że lamorożce to pieski.
No dokładnie, no. Co teraz? No co z nim zrobić? Może spróbujmy go obudzić.
Okej, dobra. Wstawaj, tata!
Mariusz! Mariusz!
Wstawaj!
Mariusz, obudź się!
Wstawaj, tata, no wstawaj!
No nie, no.
Wstawaj, halo! Wstawaj!
No nie, no.
Nie no, jego się nie da obudzić.
Nie no, tak się nie da, musimy Lenka coś wymyśleć, no.
No właśnie, ale co?
Nie mam pojęcia. Dobra, chodź lepiej zobaczymy, co robi.
Dobra. No nie, poszedł z lamorożcem na spacer. Wszyscy się będą z niego śmiali. Tata!
Mariusz, wracaj!
Tata! Szybko! Potrafi od tak położyć się w bardzo dziwnych miejscach.
Zejdź z drogi, ty baranie!
Ty pacanie, zejdź z drogi! Masz oleju w głowie? Kto to słyszał? Tak się zachowywać! Karygodne!
O nie! Tata! Mama, mama, tata znowu leży na środku drogi!
No właśnie.
No nie, znowu! Staniesz z 10 kartami.
Ja się ogram. Nie ma szans.
Zobaczymy. O, kwiaty dla mnie!
O!
Ej, co się dzieje?
Ej!
Kochanie, ale ja tu jestem!
Tata, tata, obróć się!
O, patrzcie, jak ci te piękne kwiaty!
No ale mama tu jest, a nie tam!
No skoro nie chcesz mi ich dać, to chociaż wstawię do wazonu, no są takie śliczne!
Mamusia, chyba tata cię posłuchał!
No, może się w końcu obudził?
No właśnie!
Chodźmy. Tak. O nie!
O nie!
Takie piękne róże!
Tata chyba pomylił wazon z kibelkiem.
No na to wygląda, no nie!
Marcel, masakra z tym tatą.
Chciałbym, żeby się obudził, bo już mam tego dosyć.
Słuchajcie, dzieci, musimy coś z tym zrobić. Znalazłam lekarza od trudnych przypadków. Dzwonimy.
Serio? Ale super, może to coś pomoże.
Tak. Może on nam coś doradzi.
Okej, mamusia, dzwoń, dzwoń.
Dzwonię już, dzwonię. Mam nadzieję, że to dobry specjalista.
No.
I odbierza.
I że odbierze właśnie.
No właśnie.
Doktor Chmura, Dąbek, słucham.
Dzień dobry, panie doktorze, wie pan co, bo ja mam problem z mężem.
Dzień dobry. Tak, a jaki? Mecze Euro może ogląda?
Ta obejrzał, ale to jakoś przetrawił. Gorszy mam problem, naprawdę gorszy.
No nie wiem, czy to możliwe, ale proszę, słucham.
Niech pan posłucha. Mąż poszedł spać, nie? No i poszedł spać i nie obudził się. No cały czas chodzi, lunatykuje dzień, noc, dzień, noc. Jest po prostu nie do wytrzymania, w ogóle nie kontroluje ruchów. Cuda, cuda wyczynia, no.
No to jest naprawdę trudny przypadek, ale dobrze pani trafiła, bo ja właśnie jestem od trudnych przypadków.
No. No tak, no właśnie tak wyczytałam w internecie, no wujek Google powiedział mi to, no. No i
Wujek Gogol to jednak mądry wujek. Proszę, słucham w takim razie. Zaraz coś poradzimy.
tak, no słucham pana, no jakby pan to rozwiązał, tą sytuację?
No musimy jeszcze troszeczkę się więcej dowiedzieć. Proszę mi powiedzieć, czy on ma otwarte oczy, czy zamknięte, jak lunatykuje?
Zamknięte, no tak, nie? Zamknięte, tak. Tak.
Zamknięte, czyli on się... A rozmawia z wami?
Właściwie to nie do końca.
Nie.
On jakby w swoim świecie w ogóle jest, no.
Tak.
Ach, to jest naprawdę... Ach, to ja wiem, co zrobimy.
Co?
Tu musimy zadziałać terapią szokową. Tylko to mu pomoże. Terapia szokowa. Tak, to jest rozwiązanie.
Szokowo. Jest rozwiązanie.
Musicie zapewnić mu jakieś wielkie emocje.
Co?
Takie emocje, żeby wzbudzić u niego wielki szok, ale to musi być coś, co on lubi. Jakie ma hobby mąż?
Auta.
Auta.
Auta. To musi być coś z autami. Może jakieś wyścigi, może Formuła 1, może Monster Truck, może coś.
No, pan to jest doktor od trudnych
Tak!
Tak!
przypadków, no.
Może właśnie...
Panie Ząbek, no jest pan cudotwórca normalnie.
Tak, może właśnie monster trucki.
Super! No właśnie!
O, zaraz będziemy szukać. Na internecie coś znajdziemy.
Tak.
No nie, jest pan po prostu super, no. No tak zrobimy.
Nie ma sprawy.
No tak zrobimy. No to.
No to świetnie. Czyli co, załatwione. No to tam przelewik to, no jak trafiliście na moje konto przez wujka Google, to wujek też wam powie, jaki jest numer konta.
Aha.
500 zł.
A. No dobrze, to dobrze, dobrze. Bardzo dziękuję za poradę, na pewno tak zrobimy i mam nadzieję nie do usłyszenia, no, bo trudne przypadki nie są fajne, no.
No.
Zgadza się, ale proszę mi wierzyć, terapia szokowa zadziała.
Super, dziękuję i wszystkiego dobrego życzymy.
Super! Wszystkiego dobrego, do widzenia!
Pozdrawiamy! Jest!
Jest!
Jest! Szukamy na internecie czegoś super z autami, chodźcie.
Super! Okej, dobra.
No i musi... I też wiemy, żeby było z monster truckami.
No, Monster Trucki, okej.
Marcelek wymyślił, że to muszą być Monster Truck. No i co, Lenka?
O, mama, zobacz, co znalazłam! Monster Truck Poland! Zobacz!
Faktycznie, to będzie super.
Super! Idealne!
Wow!
Wow!
Marcelek!
Jest nawet monster truck dla nas.
No właśnie, mini, ale mega!
Mini! Lenka, no to sprawdź dokładnie, gdzie można się przejechać takim Monster Truckiem.
Okej, dobra. No to tak. Pod Warszawą, koło Katowic i koło Poznania.
A ten mini monster truck gdzie jest?
Już sprawdzam. Jest pod Warszawą.
No to jedźmy tam pod Warszawę właśnie.
Dobra, kierunek pod Warszawą.
Warszawa! Warszawa pod Warszawą, dobra.
No właśnie.
Pakujemy się i jutro, skoro świt, ruszamy tam.
Dobra. Okej, spoko.
Okej, dobra. Powolutku do rana, no uwaga!
Okej, powoli, noga!
Noga, noga, noga.
Noga, noga. O!
Dobra, dobra, otwieraj Lenka, otwieraj, otwieraj.
Dobra. Okej. Chodź! Chodź, nie! Nie tu, nie tu!
Nie tu, nie tu. Tu, głowa!
Chodź.
Och!
Dobra, dobra.
A!
No nie no! O! No tata, obudzisz się jakoś?
Nie da... Niewytrzymanie z nim. Dobra, siedzi, wsiadajcie.
Tak.
Wsiadajcie, dzieci, wsiadajcie.
O! A!
Dobra.
Nie no, to będzie trudna. Jasne.
Tam musi się jakiś miesięcznik.
Ja nie wiem, to będzie naprawdę trudny kawałek drogi dla mnie. Dzieci. No, weź, zaraz uwiążę mu te ręce.
No nie.
Nie, to musi wypalić, bo naprawdę, nie wiem, no nie da się wytrzymać z tym tatą. Ale czemu on się nie może obudzić? Mam nadzieję, że ten lekarz miał naprawdę dobry pomysł i to wypali.
No właśnie. Też mam taką nadzieję.
Prawda? Trochę teraz spokoju jakoś tak.
No właśnie.
O, ja nie, co on jadł?
Oj.
No nie! Ej!
Co on robi?
No popsuł!
Ja nie mogę! Stresuje mnie strasznie ta jazda.
Popsuł! Mama, popsuł!
Ej, no uspokój się!
Nie!
Popsuł tata!
2 hours later.
Dobra, dzieci, dojeżdżamy.
O, to super!
Jejku, on jest nie do wytrzymania. Okej, jesteśmy na miejscu.
A, jesteśmy na miejscu, ale mega!
Ale duże auto, ja!
Ale super!
Dobra, mam nadzieję, że to pomoże. Dobra, musimy go teraz tam doprowadzić.
Okej. O nie.
Oj! Noga do góry, noga do góry!
Noga do góry, noga do góry.
No już jesteśmy na miejscu.
Uwaga.
Uwaga, stopień, noga!
Uwaga!
Noga do góry. Okej.
Dobra. Oby to pomogło, bo to jest już nie do wytrzymania.
No dokładnie, mam nadzieję, dobra.
Dobra.
Okej.
Uwaga.
Ale jak? Monster Truck, jak to się stało? Jak to się znalazłem?
A, długa historia, chodź, jedziemy!
Jedziemy!
Okej, nieważne. Jedziemy.
Dobra, tata, super, że się obudziłeś, a teraz szalejemy Monster Truckiem! Tak!
No dobra, to ruszamy.
Dobra.
Okej.
Okej, to ruszamy.
Jak zgaśnie się, proszę nie śmiać.
Uwaga. Ale mega! Ale super!
Ale jest w ogóle wrażenie takie, jakbyś, nie wiem, była na szczudłach.
Naprawdę.
Słuchajcie, jak będziemy jechali po górce, to nie będziemy widzieli nic Nieba, tylko tak do góry.
No nie, to ja się
To dobrze jadę?
Tak, tak.
Ja ciebie!
Teraz najwyższa przed nami.
Najwyższa górka przed nami.
Będę jechała!
Okej!
Dajcie łapkę w górę!
Gazu! No, a z takiego potwora tak się wysiada.
O,
Po drabince.
ale naprawdę.
Tyłem lepiej zejść.
Jak na pierwsze piętrze.
Aż tak mi dziwnie teraz jak chodzę.
Nie? Bardzo jest takie przeciążenie, bo tak do góry, w dół, na boki.
Dobra. Jeździłeś kiedyś samochodem czy nie?
Jaka Lenka?
Dobrze. O Boże.
Jak tam Lenka?
Super jazda!
Podobało ci się?
Tak!
Fajnie, ale to...
Monster Trucki Zonzą.
Yeah!
Startujemy?
Tak.
Wow!
Marcel, proszę.
Ja ciebie!
Wolniej, Marcel, Marcel.
Uhu! Marcel jeździ!
Ale super jazda!
I co, zadowolony?
Mega zadowolony, słuchajcie, było mega przeżycie, te pod góry podjazdy i te boczne.
No!
Ale dla nas też super było, nie?
Okej, to się podoba, dajcie superowy monster truckowy łapki w górę i subskrybujcie. Pa, pa!
Pa!
Ziomka, hej!